Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w naszym sklepie AMSTERDAMER na ulicy Koletek 9. Sklep istnieje od 4 lat. Staramy się sprostać wymogom naszych klientów, którzy chcą kupić, a zarazem naprawić rowery stricte holenderskie. Zajmujemy się rowerami holenderskimi z tego względu, ponieważ jest to nowy produkt na rynku krajowym. W Krakowie jest mało miejsc serwisowych, które zajmują się tego typu rowerami. Dlatego stwierdziliśmy, że chcielibyśmy przejąć tym samym rynek rowerów holenderskich w Małopolsce, jak również w Polsce, a być może w przyszłości i kraje Europy Wschodniej też z nami będą współpracować. W dobie rosnących cen paliwa proponujemy mieszkańcom Krakowa oraz urzędnikom krakowskim o wybranie roweru jako codzienny środek transportu zamiast samochodu. Na pewno będzie to miało wpływ na ich zdrowie, samopoczucie. Jest to bardziej ekonomiczne i bardziej ekologiczne. Tutaj mamy przykład roweru holenderskiego. Jest to rama otwarta. Rower... Moment, moment. Główną uwagę trzeba zwrócić na hamulce bębnowe, które są często z przodu, jak i z tyłu, oraz na prawidłowe użytkowanie biegów, które znajdują się w tylnej piaście. Rower holenderski ma to do siebie, że jego kierownica i kształt daje wyprostowaną sylwetkę w trakcie jazdy, a pełna osłona łańcucha chroni nie tyle co sam łańcuch, co części ubrania, które są izolowane właśnie tą pełną osłoną.